Tusk kłamie w żywe oczy? Zobacz, co Ziemkiewicz ma do powiedzenia na ten temat. Czy podzielasz jego zdanie?
Przepraszam bardzo, panie redaktorze,
Dziwisz się, że się
Bardzo przepraszam, panie redaktorze.
przepraszam, ale Donald Tusk staje i mówi, że Donald Trump od 30 lat jest ruskim agentem. I on to nie są jego domysły, tylko to są potwierdzone przez służby amerykańskie informacje.
Konkretnie przez panią...
Kiedy się mu to po kilku miesiącach wypomina, to on mówi nie, ja nigdy czegoś takiego nie powiedziałem. I Trzaskowski też tak pomyślał, takiej sugestii nie
Takiej sugestii z mojej strony nie było.
Nie,
było.
Takiej sugestii z mojej strony, taka sugestia z mojej strony nie padła.
bo to nie była sugestia. Bo rzeczywiście, tak.
Ja pamiętam ten cytat, wynotowałem sobie.
Ale prawdę mówi.
Taka sugestia z
Ale prawdę mówi.
I Rafał
mojej strony nie padła.
Ale prawdę mówi, bo on tego nie sugerował, tylko on to mówił jako
Trzaskowski?
Powiedział wprost.
prawdę objawioną. To...
No i Rafał Trzaskowski też powie, takiej sugestii z mojej strony nie było i wszystko będzie dobrze,
Oni się...
Albo ja wycofuję ten podpis, powie.
no. Tak,
Kontrasygnata.
Jak można wycofać podpis spod urzędowego dokumentu, to dlaczego nie można słów ulotnych, które się wypowiedziały?
kontrasygnatę. No jak widać można.
Tam był lepszy jeszcze pasus, bo
Tak, no. Albo niedługo powie, ja w emocjach powiedziałem, to nieprawda, nie myślałem tak.
Tusk mówił, że coś,
Sztuczna inteligencja teraz podkłada ten
Tak.
że w ciągu 3 miesięcy Donald Trump skłamał 10 tysięcy razy.
głos.
Bo gdzieś taki chodził po internecie z jego...
Tak. To długi filmik z 2022 roku.
To zacząłem liczyć, ja słabo liczę, bo ja od literek jestem magister, a nie od cyferek, ale jak zacząłem liczyć, że 3 miesiące to jest w najlepszym wypadku 92 dni, przy założeniu, że mamy, prawda, lipiec i sierpień policzymy i któryś z miesięcy sąsiednich.
Łączyć.
I przez te 92 dni policzymy, że on 10 tysięcy razy zdążył skłamać, to ja jeszcze, że Trump co 5 minut kłamał, no okej, nie śpiąc, nie jedząc tego, ale że Tusk to zdołał policzyć 10 tysięcy razy w ciągu kwartału. A teraz będzie mówił, że taka sugestia z jego strony nie padła.
Nie padła.
Tusk